Każdy kryzys, każda życiowa trudność może mieć dwa zupełnie różne finały. To, który scenariusz się zrealizuje, zależy od Twojej świadomości i reakcji. Dziś opowiem Ci o obu tych drogach. Witaj w kolejnym odcinku podcastu Slown. To przestrzeń, w której dzielę się inspiracjami, wartościową wiedzą oraz narzędziami, jak żyć lepiej w świecie, który coraz szybciej pędzi i stawia przed nami wiele wyzwań. To drugi odcinek serii Weź kryzys w swoje ręce. I ja już teraz czuję, że ta seria ma ogromną moc. Moc edukacji, zrozumienia i świadomego podejścia do sytuacji, w której my często nie widzimy wyjścia. Te odcinki mogą być Twoim małym światełkiem w tunelu. Bo kiedy pojawia się życiowa trudność, nazwijmy ją kryzysem, wypaleniem czy chronicznym stresem, pojawia się też takie poczucie uwikłania, poczucie uwięzienia, takiej wewnętrznej niemocy, poczucie, że jesteś w miejscu, w którym nie chcesz być, a jednocześnie nie masz narzędzi, nie masz zasobów, nie wiesz, jak się z tego wydostać. I chcę Ci powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ten stan nie jest Twoją życiową porażką. To nie jest koniec świata. Kryzys, trudność życiowa to jedna z faz, która się naturalnie pojawia w naszym życiu. Bywa bolesna, to fakt, ale warto pamiętać o tym, że w życiu pojawiają się takie momenty, w których jesteśmy szczęśliwi, w których wszystko idzie gładko i zgodnie z planem. I to jest piękne. I trzeba te chwile wyciskać jak cytrynę, cieszyć się nimi, bawić się, uśmiechać, doceniać. Ale w życiu też przychodzą trudności. I wtedy właśnie warto podejść do nich świadomie. Po pierwsze, warto pamiętać o tym, że ta trudność nie będzie trwać wiecznie. To jest etap przejściowy. To nie jest koniec świata. I po drugie, pamiętaj, że gdy pojawia się kryzys, on ma tendencję do zabierania ci zasobów. W poprzednim odcinku mówiłam o tym, że kiedy tracimy energię, zaczynamy odpuszczać rzeczy, które nas zasilają. To takie błędne koło i niezwykle ważne jest, aby to zauważyć, bo kryzys może mieć dwa finały.
Ten pierwszy będę tu bardzo mocno propagować, bo to jest świadome wyciągnięcie z kryzysu jak najwięcej dla siebie, by potem doświadczyć zjawiska wzrostu po kryzysie. Tak to jest możliwe. I drugi to ścieżka, w której jest kryzys. Jesteś ty i niestety nie za wiele się dzieje. I w tej drugiej sytuacji ta trudność staje się początkiem poważnych problemów życiowych. A tego nie chcemy. Kryzys, wypalenie, przewlekły stres. Możemy to nazwać różnie. I tak samo możemy myśleć o tym w kategorii różnych obszarów życia, bo on się pojawia w różnych miejscach. W pracy, w życiu zawodowym, w życiu prywatnym. Pamiętaj o jednym. Jeżeli pojawia się to uczucie takiego niezadowolenia z życia, w którym jesteś, czujesz przewlekły stres, zaczynasz mieć takie poczucie, że to nie jest to życie, którym ty chcesz żyć, to jest bardzo ważny sygnał, że coś w twoim życiu przestało działać. To taka dezorganizacja, moment, w którym dotychczasowe strategie, twoja siła, sposób działania tak zwyczajnie przestały być skuteczne. I to jest czas, by uczciwie, powtarzam jeszcze raz, uczciwie spojrzeć w lustro, zatrzymać się i powiedzieć sobie, to co działało dotychczas, to co było do tej pory, przestało działać. Coś się zmieniło. I ten moment zatrzymania jest kluczowy. Ale niestety, większość z nas go odkłada. Mamy nadzieję, że jakoś to wszystko samo się ułoży. Nie ułoży się. Jeszcze raz, nie ułoży się. A jeśli się ułoży, to na pewno nie tak, jak ty chcesz. Zamiast chwilowej trudności, zamiast czegoś, co można łatwo przeorganizować, mogą pojawić się dużo poważniejsze problemy. Dlaczego? Bo gdy czujesz przeciążenie, tracisz zdolność do realnej oceny sytuacji. Twój mózg jest w tak zwanym myśleniu tunelowym. To brzmi tak, jakby po prostu widział tylko jedną opcję, czyli tą złą. Widzisz to, co złe, tracisz perspektywę i to się wszystko tak zaczyna pogłębiać. A to napędza spiralę lęku, bezsilności, a na końcu takiego poczucia, że mnie to już więcej nic dobrego nie spotka. Będzie już tylko gorzej i zaczynasz się jeszcze bać W twoim mózgu wtedy zachodzą konkretne zmiany. Aktywują się obszary odpowiedzialne za stres, lęk i niestety wyciszają się te, które odpowiadają za racjonalne, spokojne, kreatywne myślenie. To trochę tak, jakbyś miał, miała świetny samochód, ale nagle tak po prostu zaczynasz tankować paliwo pół na pół z wodą. Jeszcze przez chwilę ten samochód pojeździ, ale po pięciuset kilometrach zacznie coś zgrzytać, po dwóch tygodniach coś stukać i dokładnie tak się dzieje z twoim ciałem. Jeśli jesteś w kryzysie, jeśli masz taką życiową trudność i tak naprawdę nic z tym nie robisz, to wiedz jedno, że bycie w tym stanie uruchamia przewlekły stres, a za tym idzie cała lawina reakcji. Mogą się pojawić bóle głowy, napięcia, problemy jelitowe, gorszy sen. To jest coś, co z jednej strony jest podstawą naszego dobrego samopoczucia, czyli wysypianie się, a nagle, gdy kładziesz głowę do poduszki, ten sen nie przychodzi. I nie pomoże tu niestety ani kieliszek wina, ani podobne rozwiązania. Potem pojawia się osłabienie odporności. Zaczynasz łapać grypę, anginę, masz coraz mniej energii. Jak z tym samochodem. On zaczyna coraz gorzej działać. Ty zaczynasz jeść gorzej, mniej się ruszasz, izolujesz. No po prostu błędne koło. I nagrywam ten odcinek dzisiaj dlatego, że chcę cię uchronić przed tym, do czego kryzys może cię doprowadzić. Bo już sama świadomość, że tak to się może skończyć, może dać ci do myślenia i ty dzisiaj albo jutro podejmiesz świadomą decyzję, że chcesz inaczej. Jest takie przekonanie niestety w naszym społeczeństwie, że po pomoc sięga się dopiero wtedy, gdy uderzysz głową o podłogę. A to trochę tak, jakby czekać z wizytą u dentysty, aż ból stanie się nie do zniesienia. Gdy zaczyna cię lekko boleć ząb, najbardziej racjonalnym działaniem jest pójście do dentysty, aby załatać tą małą dziurkę. Bo irracjonalnym jest udawać, że cię nie boli ząb, poczekać, aż dziura będzie tak duża, że jedyną opcją będzie wyrwanie zęba.
Skoro słuchasz tego podcastu, to na pewno nie jesteś w tej grupie. I dokładnie tak samo jest z Twoim życiem. Jeśli czujesz, że przestajesz spać, masz w sobie więcej napięcia w ciele. Obserwuj swoją szczękę, szyję. Twoje ciało nie kłamie. Czujesz taki ścisk w brzuchu. Czujesz, że w pracy, w relacji coś zwyczajnie nie działa. To jest bardzo ważny sygnał. I to nie jest słabość. To jest moment, żeby powiedzieć sobie, to jest jakiś kryzys. Pojawiło się jakieś wypalenie w moim życiu i coś przestało działać i czas to zmienić. Tak, zmienić. I właśnie wtedy warto sięgnąć po wsparcie, bo w takich momentach praca z mentorem, terapeutą, coachem kryzysowym, i tu powtarzam kryzysowym dlatego, że na coaching taki standardowy możesz nie mieć wystarczających zasobów. Tu potrzebujesz konkretnego prowadzenia i zwrócenie się po taką pomoc nie jest oznaką słabości. Wręcz przeciwnie, to jest przejaw twojej odwagi, mądrości i zapobiegania temu, co tak naprawdę może się wydarzyć. To jest bezcenne, gdy ktoś obiektywnie pomoże ci zobaczyć sytuację z boku, poukładać myśli, znaleźć twoje zasoby i przypomnieć ci, kim tak naprawdę jesteś, bo często będąc w tym kryzysie, w tym takim zamknięciu, poczuciu braku wsparcia, zapominasz o tym. Zapominasz, ile masz w sobie zasobów, ile wiedzy. Bo ten cały kryzys, ta niedogodność zwyczajnie cię zmęczyły. I to jest bezcenne, kiedy usiądziesz i nagle zobaczysz, ile ty już masz narzędzi, aby z tego wyjść, aby ułożyć wszystko jeszcze raz na nowo. To trochę takie klocki. Dostajesz je i musisz po prostu przebudować tą wieżę, bo ty już masz te klocki. Strasznie dużo tych porównań w dzisiejszym odcinku, ale jakoś tak do mnie one płyną. Więc myślę, że jest bardzo obrazowo, no bo o kryzysie staram się mówić naprawdę ludzkim głosem, nie jakimś specjalistycznie psychologiczno-technicznym, bo chciałabym oswoić tą życiową trudność i mam nadzieję, że mi to wychodzi. Dobrze. Skoro jesteśmy przy tym momencie, w którym sięgasz po pomoc, w którym świadomie mierzysz się i mówisz: tak, jestem w kryzysie, mam problem, właśnie, mam problem.
Masz wtedy realną szansę, aby przejść przez ten kryzys świadomie, ze wsparciem. I zamiast się pogrążać w ciężkim doświadczeniu, zaczynasz budować na nowo swoją rzeczywistość. Powoli. To są małe kroki. I jeszcze jedno porównanie. To trochę tak, jak widzimy takiego nurka, który spada na samo dno, odbija się stopą od dna morza, a następnie z powrotem płynie do góry. I tak to jest z tym kryzysem. Z każdym oddechem wypływasz wyżej, z każdą świadomą decyzją, z konkretną strategią. I właśnie takiej transformacji Ci życzę. To, co dziś wydaje Ci się końcem świata, może stać się prawdziwą trampoliną, bo jeśli przez tą trudność życiową przejdziesz świadomie, nie oszukując siebie, nie zakłamując rzeczywistości, to czeka Cię jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nazywane jest to wzrostem pokryzysowym. O co chodzi? Już Ci tłumaczę. Ludzie, którzy przeszli przez kryzys i świadomie zbudowali na tej bazie trudności zasób, po pierwsze, zaczynają inaczej postrzegać życie. Mają taką, czują takie głębsze docenienie tego, co już w ich życiu jest. Po drugie, budują takie bardziej autentyczne relacje, mają lepsze połączenie ze sobą i co ważne, mają takie poczucie znacznie większej siły sprawczej. Tak jakby odzyskali moc z podwójną siłą. I to jeszcze jest bardzo ważne, dlatego że ten wzrost pokryzysowy pokazuje, że ludzie bardzo często po tym kryzysie nie wchodzą na stan przed kryzysem, ale wchodzą znacznie wyżej i dalej. I o tym warto pamiętać. To jest teoria, która jest potwierdzona wieloma badaniami. Ludzie, którzy świadomie przepracowali swoje trudności, często mówią: nie chciałabym przechodzić przez to jeszcze raz, ale nie zamieniłabym tego doświadczenia na nic innego. I ja ci mogę powiedzieć to samo. W moim życiu było wiele kryzysów. Niektóre były naprawdę spektakularne. Kiedyś nagram o tym odcinek, ale każdy z tych kryzysów po pierwsze pokazał mi, czego ja nie chcę w swoim życiu, a po drugie dał mi niesamowitą moc do tego, żeby pójść dalej, wyżej, z większą siłą.
Jeśli dzisiaj czujesz trudność, masz takie poczucie utknięcia, braku sensu, pamiętaj, że udawanie, że nic się nie dzieje, denerwowanie się na ten stan albo nic nie robienie niczego nie zmieni. Przecież Einstein nam powiedział, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać innych rezultatów. I oczywiście możesz z takimi trudnościami żyć latami, bo ogrom ludzi tak żyje. Możesz spadać coraz niżej, niżej, niżej. Pewnie tych poziomów jest sporo. Ale trochę to tak jak chodzenie z kulą u nogi. Ktoś ci ją przypiął i ty chodzisz. Im szybciej od niej uciekasz, tym bardziej ta kula uderza cię w łydkę. No mało to przyjemne. Ale możesz tak długo robić. Łydka będzie pełna w siniakach, a ty po prostu dalej będziesz funkcjonować. Aż złamiesz nogę, bo kula uderzy cię za mocno. Ale możesz uczciwie spojrzeć na sytuację, zauważyć tą kulę, zobaczyć, że tam jest zamek, poszukać klucza, otworzyć zamek, odpiąć kulę i pobiec przed siebie. I właśnie tego beztroskiego biegu przed siebie ci życzę. Bo nic nie trwa wiecznie. Ani kryzys, ani najlepsze życiowe doświadczenie. I jeśli w tych historiach, które dzisiaj opowiedziałam, czujesz i widzisz kawałek swojej codzienności, to nie jest przypadek, że tego słuchasz. W opisie tego odcinka znajdziesz link do mojego kalendarza. I jeśli czujesz, że chcesz porozmawiać o swoich trudnościach, to zapraszam Cię na bezpłatne pierwsze spotkanie, które trwa około pół godziny, w trakcie którego porozmawiamy o tym, co teraz się dzieje w Twoim życiu, jakie masz trudności, wyzwania i jeśli poczujemy wspólne flow, to jestem pewna, że z narzędziami, które znam, możesz wyjść naprawdę dużo dalej i dużo wyżej. Na koniec mam do Ciebie prośbę. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, pamiętaj, aby go skomentować, aby podcast ocenić, dać serduszko czy łapkę, w zależności od tego, na jakiej platformie go słuchasz, bo to najlepszy sposób, żeby podziękować mi za to, że poświęcam czas na tworzenie tej treści, a dzięki tym prostym gestom ten podcast może się rozwijać i docierać do nowych odbiorców. I jeśli ktoś z Twoich znajomych powinien posłuchać tego odcinka, wyślij mu go. A my słyszymy się za tydzień.